Cześć, witajcie ponownie. Chciałem się zapytać, jak idą Wam przygotowania do świąt, bo u mnie od tygodnia jest straszna pogoda, są okropne wichury i ulewne deszcze i nie mam ochoty kompletnie nic robić. I tak się zastanawiam, czy nie uciec stąd na kilka dni. Ale mniejsza z tym. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejną pisanką. Bazą mojej pracy, tak samo jak poprzednio, jest 9-centymetrowa wydmuszka jaja gęsiego. Wydmuszkę gruntuję bonding primerem, a po wyschnięciu maluję na biało farbą akrylową. A żeby jajko nie było tak zupełnie jednolite, w kilku miejscach dodaję farby w odcieniu złamanej bieli. Oczywiście do gruntowania naturalnych wydmuszek nie musicie używać aż tak mocnego podkładu jak bonding primer. Sprawdzi się tutaj zwykły primer akrylowy albo po prostu farba akrylowa. Ale ja gruntuję wszystkie swoje prace, a bonding primer po prostu uwielbiam i uważam go za najlepszy podkład, z jakim kiedykolwiek pracowałem, dlatego używam go chętnie. Pomalowane jajko odkładam na bok do suszenia, a w tym czasie przygotuję sobie motyw z papieru ryżowego. Z oczywistych powodów obrazki z papieru wycinam nożyczkami, a jeżeli jesteście po raz pierwszy na moim kanale, to zapraszam Was do innych moich filmów. Tam wyjaśniam, dlaczego papier wycinam, a nie wyrywam. Na pewno wiecie o tym, że papier na obu powierzchniach przykleja się ciężko. Żeby uniknąć zmarszczek i zagnieceń, które w dekupażu są czymś absolutnie niedopuszczalnym, papier zawsze należy lekko naciąć. Ja swoim kurakom pociąłem skrzydełka i teraz już nigdzie nie odlecą. A poza tym <laughs> spod tej warstwy lakieru, którą za chwilę będę nakładał na jajko, i tak nie miałyby szansy nigdzie uciec. Po wyschnięciu kleju całą pracę zabezpieczamy jedną cienką warstwą błyszczącego lakieru akrylowego. Żeby kurczaki nie lewitowały w powietrzu, zdecydowałem się na domalowanie delikatnego odcienia. Żeby farby ładnie się ze sobą blendowały, rozcieńczam je wodą i dodaję odrobinę opóźniacza akrylowego. Dzięki niemu unikniemy takiej brzydkiej ziarnistości na domalowywanym tle. Malowanie cienia zaczynam od koloru najjaśniejszego i później przechodzę do ciemniejszego.
Najpierw farbę nakładam małym pędzelkiem w kilku miejscach i później roztapowuję ją gąbeczką. Wszystko powtarzam tak długo, aż jestem zadowolony z efektu, a jeżeli coś by się nie udało, to dzięki warstwie lakieru akrylowego wszystko mogę zmyć bez problemu mokrą ściereczką. Oprócz cienia pod kurczakami dodaję jeszcze kilka napisów ze stempla silikonowego. A żeby uniknąć zbytniej pstrokatości na jajku, wybieram tylko te kolory, które występują już na motywach. I teraz zabieram się za efekt spękanej porcelany. Moim zdaniem najlepszym preparatem do tego efektu jest dwuskładnikowy lakier do delikatnych spękań pentartu. Zaczynam od nałożenia stepu pierwszego, który jest mleczno-biały, a po wyschnięciu robi się zupełnie przezroczysty. Step pierwszy nakładam cienką, ale bardzo równą warstwą. Po wyschnięciu stepu pierwszego nakładam step drugi. Nakładam go dosyć grubą warstwą, ale małymi partiami, a następnie bardzo długo wmasowuję lakier w pracę. Robię to tak długo, aż lakier przestanie spływać i nie powstaną brzydkie zacieki, które później będzie ciężko usunąć.
W powstałe spękania wcieram brązową pastę woskową. Następnie jej nadmiar zdejmuję ręcznikiem papierowym i całą pracę poleruję tak długo, aż odzyska swój połysk i oryginalny kolor. W sytuacji, kiedy lakier by nie popękał albo spękań byłoby bardzo mało, pracę można podgrzać ciepłym powietrzem z suszarki. I w sumie to jest jedyna sytuacja, kiedy w dekupażu używam suszarki do włosów. Po wyschnięciu wosku całą pracę zabezpieczam lakierem na bazie rozpuszczalnika. I teraz taka mała rada ode mnie. Jeżeli zabezpieczymy pracę jedną warstwą lakieru na bazie rozpuszczalnika, praca będzie wyglądała bardzo ładnie. Powierzchnia będzie błyszcząca, gładka. Ale pamiętajcie o tym, że spękacz dwuskładnikowy pracuje jeszcze później bardzo długo. I po jakimś czasie, po 2 tygodniach, 3 tygodniach, na pracy mogą powstać nowe dodatkowe spękania, co sprawi, że praca już nie będzie wyglądała tak super efektownie. Dlatego ja pracę dolakierowuję później normalnie lakierem akrylowym. Robię to tyle razy, sami wiecie ile. Ale to zapewni mi gwarancję, że praca po jakimś czasie nie zmieni swojego wyglądu i cały czas będzie wyglądała bardzo ładnie. Jajko po wylakierowaniu przyklejam do drewnianej nóżki na Express Glue, a nóżkę oklejam wyciskami z lekkiej masy. Do takich bardzo drobnych form, jak sznureczki, bardzo lubię właśnie tą masę ze srebrnego opakowania, bo jest elastyczna i bez problemu mogę wyjąć ją z formy. I nie udałoby mi się to z żadną inną masą. Górę jajka postanowiłem ozdobić taką czapeczką z czymś w rodzaju grotu. Wybieram jeden element z formy silikonowej i wypełniam go tym razem zwykłą masą Fimo. Potrzebuję dwa takie same motywy, które sklejam w całości w jeden grot.
Następnie formułuję kulkę, rozgniatam ją na mały placek i całość przyklejam u góry jajka na Express Glue. Dookoła czapeczki doklejam jeszcze sznurek z koralików i całą pracę odstawiam na przynajmniej 12 godzin do suszenia. Na początku miałem taki plan, że wszystkie reliefy i podstawka będą białe z delikatnymi przecierkami w stylu shabby chic. Ale ostatecznie stwierdziłem, że fajnie będzie wyglądał kontrast porcelany z rdzą. Dlatego podstawkę i wszystkie reliefy smaruję Express Glue i posypuję metalicznym proszkiem do efektu rdzy. Klej nakładam małymi partiami, dlatego że zasycha dosyć szybko, a mi zależy na tym, żeby proszek przykleił się dokładnie w każdym miejscu.
Po dokładnym wyschnięciu kleju proszek metaliczny polewam odczynnikami do efektu rdzy. Odczynniki mieszam ze sobą przy pomocy małego pędzla i wtłaczam w każdy zakamarek pracy. Rdza na pracy powstaje generalnie od razu po nałożeniu odczynników, ale dla pełnego efektu i kompletnego utlenienia się metalu potrzebujemy jakieś 2-3 dni i przez ten czas wygląd rdzy będzie się zmieniał. Powiem Wam jeszcze, że ten preparat jest trochę nieprzewidywalny, bo nigdy nie mamy pewności, jak rdza będzie wyglądała ostatecznie, czy będzie ruda, czerwona, czy brązowa, ale możemy mieć 100% pewność, że to będzie prawdziwa rdza z naprawdę naturalnym wyglądem. A więc teraz odstawiam pracę na kilka dni do suszenia i to wszystko, praca jest gotowa. Mam nadzieję, że dzisiejszy projekt spodoba się Wam tak samo jak moja poprzednia praca i nie zostaje mi nic więcej jak życzyć Wam wesołych świąt i do zobaczenia w kolejnym filmie.